Echo kroków Łukasza odbijało się od ścian ogromnej sali maszynowej, jakby każdy dźwięk miał moc obudzić uśpione potwory z metalu. Powietrze było ciężkie, pełne pyłu i zapachu rdzy, ale pod nim kryła się nuta czegoś niepokojąco żywego, jakby głęboko w stalowych konstrukcjach pulsowało serce. Zatrzymał się na środku, unosząc głowę. Nad nim rozciągał się sufit podparty masywnymi kolumnami, a w samym centrum tkwiła sylwetka giganta. Wysoki na dziesiątki metrów, zbrojny w kryształowe pancerze i przerażające kształty, wydawał się bardziej posągiem niż maszyną. A jednak jego oczy, choć martwe, wciąż przyciągały wzrok jak dwa zamknięte wrota. Cesarz Ksarot wszedł na balkon otaczający salę i oparł dłonie o barierkę. Jego szaty z ciemnego jedwabiu falowały, a na twarzy malowało się coś, co Łukasz widział rzadko u istoty tak potężnej i strach. Obcy władca odchrząknął i jego głos poniósł się echem po sali. Nie dotykaj tego, człowieku. To, co tu widzisz, nie jest dla twoich rąk. Łukasz, zamiast się cofnąć, podszedł bliżej. Mechanik z ziemi, wychowany w warsztatach i hangarach, czuł dziwne przyciąganie. Panel kontrolny u podstawy kolosa był pęknięty, jakby coś od wieków próbowało się wydostać. Dłoń mężczyzny zawisła nad powierzchnią metalu, a wtedy głos cesarza rozbrzmiał ponownie, tym razem nie jak rozkaz, lecz jak krzyk rozpaczy. Nie dotykaj tego. Ale było już za późno. Palce Łukasza zetknęły się z chłodną stalą, a przez jego ciało przebiegła fala energii. Zadrżał, czując, jakby obudził nie maszynę, lecz coś znacznie starszego i głodniejszego. Pod jego stopami podłoga zadrżała, kurz opadł z sufitu, a powietrze zgęstniało. Gigant uniósł głowę. Najpierw powoli, jakby ze snu, a potem nagle, z siłą zdolną skruszyć kamień. Oczy tytana rozbłysły błękitnym ogniem. To nie było światło lamp, to były płomienie przypominające żywe dusze. W sali rozległ się niski, głuchy dźwięk, jak uderzenie setek bębnów naraz. Kolos otworzył usta, a ze szczelin w jego zbroi wypłynęła energia, która rozświetliła każdy zakamarek komnaty. Ksarot cofnął się, zaciskając palce na barierce. W jego oczach odbijał się ogień giganta, a na ustach pojawił się szept. To niemożliwe. To miało nigdy się nie obudzić. Łukasz tymczasem czuł, że coś w nim samym się zmienia. Energia przenikała jego żyły, a serce biło w rytmie, którego nigdy wcześniej nie znał. Był mechanikiem, zwykłym człowiekiem, a jednak tytan go usłyszał. Niewidzialna więź oplatała ich oboje, łącząc duszę człowieka z sercem maszyny. Za nim, przy wejściu, stała Wiktoria. Jej spojrzenie pełne było grozy, ale też zachwytu. Widziała, że to nie przypadek. Widziała, że Łukasz został wybrany, choć jeszcze nie rozumiał, dlaczego. Cisza po przebudzeniu była jeszcze cięższa niż hałas. Tytan wpatrywał się w człowieka, który go obudził. A Łukasz uniósł głowę, nie czując już strachu, tylko dziwną pewność, że oto rozpoczęła się droga, której nikt nie przewidział.
Wiktoria nie mogła oderwać wzroku od Tytana, którego spojrzenie rozświetliło mroczne wnętrze sali. Przez moment miała wrażenie, że kolos patrzy prosto na nią, choć jego oczy były tylko kryształowymi źrenicami tchnącymi pradawną energią. Zadrżała, bo wiedziała, że to, co obudził Łukasz, nie było tylko bronią, to była świadomość uwięziona w metalu od tysiącleci. Ona, lingwistka i naukowiec, przybyła tu z misją jedynie tłumaczyć, obserwować i zapisywać. Nigdy nie sądziła, że zostanie wciągnięta w sam środek wydarzeń, które mogą zmienić bieg całego imperium. A jednak, gdy Tytan uniósł głowę, jej serce biło szybciej nie z lęku, lecz z podziwu. W jej oczach Łukasz, zwykły mechanik, stał się kimś więcej. Nie tylko człowiekiem, lecz kluczem. Cesarz Ksarot opadł na kolana, z trudem chwytając powietrze, jakby sam widok przebudzonego giganta pozbawiał go sił. Jego głos, jeszcze niedawno donośny i pełen gniewu, teraz brzmiał jak jęk. Obudziłeś klątwę, szeptał. Ona zniszczy nas wszystkich. Słowa te rozeszły się echem po sali, ale nikt poza nim w nie nie wierzył. Wiktoria widziała, jak Łukasz podchodzi do panelu sterowania, a jego dłonie drżały, choć w jego spojrzeniu nie było zawahania. W tej chwili nie przypominał już zmęczonego więźnia imperium, tylko kogoś, kto odnalazł swoje przeznaczenie. Podeszła bliżej, stając u jego boku. Jej palce odruchowo dotknęły jego dłoni, ciepłej i silnej, on spojrzał na nią kątem oka. W tym spojrzeniu nie było pytań, była tylko odpowiedź, której nie potrafiła nazwać. Byli już razem w tym, cokolwiek miało się wydarzyć. Tytan nagle wydał z siebie głuchy dźwięk, a jego ciało poruszyło się, jakby przygotowywał się do marszu. Energia z jego rdzenia zaczęła promieniować, wprawiając powietrze w wibracje. Z sufitu posypał się pył, a kryształowe filary rozbłysły ostrzegawczym światłem. Widzisz? Wysyczał Ksarot, podnosząc się z trudem. To nie sojusznik, to kat. Zniszczycie się nawzajem. Ale Wiktoria wiedziała, że to nieprawda. Czuła to w swoim sercu, tak samo jak Łukasz. Tytan nie odpowiadał na głos cesarza. Odpowiadał na człowieka, który nie miał tytułów, korony ani potęgi. Gdy gigant wydał kolejny pomruk, a jego oczy rozświetliły salę jak dwie gwiazdy, Wiktoria odwróciła się do Łukasza. To dopiero początek, powiedziała cicho, jej głos drżał, ale nie z lęku, lecz z przejęcia. A my jesteśmy w samym środku. On skinął głową i zacisnął jej dłoń mocniej. Nie musieli mówić więcej, bo odpowiedź nadeszła wraz z pulsującym światłem bijącym od Tytana. Wieść o przebudzeniu Tytana rozeszła się szybciej, niż ktokolwiek mógł przypuszczać. Z korytarzy pałacu wybiegali strażnicy, a posłańcy Imperium przesyłali alarmowe sygnały do garnizonów na orbitach. W samym sercu stolicy, gdzie zwykle panował spokój wymuszony strachem przed cesarzem, ludzie i obcy zaczęli spoglądać w stronę nieba, widząc, jak nieoczekiwanie rozświetliły je ruchy flotylli wojennych. Statki unosiły się nad miastem niczym czarne ptaki zwiastujące burzę.
W sali maszynowej echo kroków strażników zderzało się z głuchym, powolnym pomrukiem Tytana. Gigant nie uczynił jeszcze żadnego ruchu, ale sama jego obecność wystarczyła, by wprowadzić chaos w całym imperium. Wiktoria wpatrywała się w Łukasza, który stał przed panelem kontrolnym, jakby czekał na rozkaz od samego serca kolosa. Łukasz, wyszeptała, chwytając go za ramię. Oni nie zatrzymają się. Dla nich jesteśmy zagrożeniem. Mężczyzna odwrócił się do niej powoli. W jego oczach odbijał się blask błękitnych oczu Tytana. To oni powinni się bać. Nie my. Słowa te zabrzmiały jak przysięga. Na balkonach pojawiły się oddziały w zbrojach, unosząc karabiny plazmowe. Lufy skierowały się w stronę Łukasza i Wiktorii. Cesarz Ksarot uniósł rękę, a jego głos rozległ się donośnie. Zabić ich, nim to monstrum w pełni się przebudzi. Nie zdążyli wykonać rozkazu. Z ciała Tytana popłynęła fala energii, niewidzialna, lecz tak potężna, że wszyscy żołnierze zostali odepchnięci jak liście na wietrze. Broń wypadła im z dłoni, a ściany pałacu jęknęły od nacisku. Na zewnątrz floty cesarskie zajmowały pozycje bojowe. Ogromne krążowniki rozstawiały swoje działa orbitalne, a mniejsze fregaty blokowały przestrzeń powietrzną nad miastem. Każdy mieszkaniec stolicy wiedział, że coś niezwykłego się dzieje. Nikt nigdy nie widział cesarskiej armady poruszającej się tak gwałtownie, bez wcześniejszych rozkazów. Wiktoria spoglądała w niebo przez rozbite okna sali. Widziała roje statków i wiedziała, że ich los został przesądzony. Ale jednocześnie czuła, że mają w rękach broń, której imperium nigdy nie było w stanie posiąść. Łukasz podszedł bliżej do rdzenia kontrolnego, a kryształy rozbłysły mocniej, reagując na jego obecność. Usłyszał w myślach niski, pewny głos. Dowódca zidentyfikowany. Gotowość bojowa potwierdzona. Zadrżał, lecz nie cofnął się ani o krok. Spojrzał na Wiktorię, której oczy były szeroko otwarte. On mnie słucha, powiedział, jakby sam nie wierzył w to, co się dzieje. Tytan słucha człowieka. Nad pałacem rozległ się huk silników, a pierwsze kanonady rozświetliły niebo. Imperium przygotowywało się do oblężenia własnej stolicy. Wiktoria ścisnęła jego dłoń, a w jej głosie drżała zarówno obawa, jak i pewność. Jeśli z nimi nie wyjdziemy naprzeciw, nie przeżyjemy. Łukasz skinął głową. Wiedział, że to dopiero początek wojny, której nikt z nich nie planował. A jednak miał wrażenie, że to on właśnie miał poprowadzić pierwszy krok w stronę nieuniknionego. Wnętrze Tytana otworzyło się przed nimi z sykiem, jakby olbrzym oddychał po raz pierwszy od tysiącleci.
Stalowe płyty przesunęły się, ukazując przejście w głąb jego ciała. Łukasz poprowadził Wiktorię ku ciemności, a ich kroki rozbrzmiewały na wąskich korytarzach, oświetlanych jedynie pulsującym światłem kryształów zatopionych w ścianach. Każdy ruch gigantycznego mechanizmu zdawał się żyć, jakby stal miała mięśnie i ścięgna, a echo głębokiego pomruku przypominało bicie serca. Kabina dowodzenia znajdowała się wysoko, tuż pod rdzeniem energetycznym. Gdy weszli do środka, otoczyła ich przestrzeń pełna świetlistych znaków i konstelacji, które układały się w obrazy całych systemów gwiezdnych. Konsola, zamiast twardych przycisków, miała powierzchnię płynną jak tafla wody, reagującą na każdy dotyk. Wiktoria stanęła tuż obok niego, a jej oddech przyspieszył. To, to nie jest tylko maszyna, szepnęła, przesuwając dłonią po rozświetlonym symbolu, który ukazał mapę gwiazdozbiorów. To coś znacznie więcej. To jakby świadomość. Łukasz uniósł dłoń i położył ją na centralnym kryształowym rdzeniu. W tej samej chwili całe wnętrze rozbłysło, a głos rozległ się w ich umysłach, spokojny i stanowczy. Zidentyfikowano dowódcę. Dziedzic ludzkości. Przyjęto kontrolę. Słowa te sprawiły, że Łukasz poczuł chłód wzdłuż kręgosłupa. Spojrzał na Wiktorię, ona odwzajemniła spojrzenie z mieszaniną lęku i podziwu. W jej oczach czytał pytanie, którego nie trzeba było wypowiadać, dlaczego właśnie on? Na zewnątrz sytuacja narastała. Floty cesarskie ustawiły się w szykach, otaczając pałac i miasto niczym stalowy pierścień. Z orbity nadciągały kolejne okręty, a rozkazy Ksarota płynęły przez kanały komunikacyjne. Władca imperium klęczał jeszcze przed chwilą w sali maszynowej, teraz jednak odzyskał głos. Zniszczyć ich, nim gigant stanie się w pełni bojowy. Ryknął przez nadajniki, a jego flota zaczęła przygotowania do ataku. W kabinie Tytana ekrany rozświetliły się, pokazując obraz nieba zasnutego okrętami. Wiktoria przełknęła ślinę, patrząc na setki punktów światła. Oni otoczyli całe miasto, powiedziała, a jej głos drżał. Nie pozwolą nam wyjść stąd żywymi. Łukasz ujął ją za rękę, jakby chciał dodać jej siły. To oni nie wyjdą, odpowiedział stanowczo. Nie my. Tytan zadrżał i podniósł się na nogi. Miasto zatrzęsło się, gdy gigant rozprostował ramiona i uniósł głowę ku niebu. Każdy krok powodował, że ziemia pod nimi jęczała, a budynki drżały, jakby miały runąć. Pierwsza salwa cesarskich statków uderzyła w pole energetyczne, które wyłoniło się wokół Tytana jak świetlista kopuła. Światło eksplozji oślepiło całe miasto, ale kolos pozostał nienaruszony. W odpowiedzi kryształy w jego piersi zabłysły mocniej, a z ramion popłynęły impulsy energii, które jednym ruchem zmiotły dziesiątki fregat z nieba. Wiktoria, stojąc w kabinie u boku Łukasza, widziała, jak potęga giganta kształtuje się pod jego dłońmi.
Każdy gest, każda decyzja mężczyzny stawała się wolą Tytana. Jej serce biło szybciej, bo wiedziała, że to nie przypadek. Łukasz został wybrany, a ona była świadkiem narodzin nowej ery. Na jednym z ekranów ukazała się twarz Ksarota, wykrzywiona wściekłością i strachem. Ty głupcze? Ryknął. Obudziłeś coś, czego nie zdołasz ujarzmić. Zginiesz razem z nami. Łukasz patrzył na niego spokojnie, a potem odwrócił wzrok ku Wiktorii. To nie koniec, powiedział cicho. To dopiero początek. W kabinie Tytana panowała dziwna cisza, przerywana jedynie odgłosem pulsujących kryształów i głębokim, równym pomrukiem rdzenia. Łukasz siedział w fotelu dowódcy, który oplatał go niczym żywy organizm, dostosowując kształt do jego ciała. Świetliste linie oplatały jego dłonie, łącząc go z mechanizmem giganta tak, jakby stal i krew stały się jednym. Wiktoria zajęła miejsce obok, w mniejszym, półprzezroczystym siedzisku, które unosiło się kilka centymetrów nad ziemią. Jej palce niepewnie muskały powierzchnię panelu, który odpowiadał obrazami i znakami, choć nie słuchał jej tak jak Łukasza. Ona mogła obserwować, analizować, tłumaczyć, ale to on był sercem całego systemu. Patrzyła na niego, a jej spojrzenie wędrowało po rysach twarzy rozświetlonych błękitem ekranów. Zawsze uważała go za prostego człowieka, może trochę zbyt upornego i dumnego, ale teraz widziała w nim kogoś zupełnie innego. Był dowódcą, nie z wyboru, ale z przeznaczenia. Dlaczego ty? Zapytała cicho, jakby bała się, że Tytan ich podsłuchuje. Przecież tu są setki obcych, całe imperium. A jednak to ciebie wybrał. Łukasz milczał przez chwilę, patrząc na konstelacje wyświetlane na głównym ekranie. Widok setek statków otaczających miasto przypominał rojowisko pełne stali i ognia. Wreszcie odetchnął głęboko. Może dlatego, że nie boję się dotknąć tego, czego oni się bali przez tysiąclecia. Odwrócił się do niej i uśmiechnął krótko. Albo dlatego, że w ich oczach jestem nikim. A tylko ktoś taki mógł to zrobić. Wiktoria spuściła wzrok, ale jej dłoń odnalazła jego i zacisnęła się mocniej. Nie jesteś nikim. Jej głos był stanowczy, choć lekko drżał. Dla mnie nigdy nie byłeś. Przez krótką chwilę świat zewnętrzny przestał istnieć. Było tylko ciepło jej dłoni i ciężar jego spojrzenia. Ale ciszę przerwał nagły alarm, kolejne eskadry zbliżały się do planety, a ich sygnały rozświetlały ekrany jak roje czerwonych iskier. Głos Tytana rozbrzmiał w ich umysłach, głęboki i niepodważalny. Zagrożenie rośnie. Flota cesarska szykuje się do oblężenia. Protokół obronny aktywowany.
Łukasz nie odwrócił się od Wiktorii. Jeszcze nie. Położył drugą dłoń na rdzeniu. Nie zaczniemy wojny, dopóki nie będziemy musieli. Tytan zawahał się, jakby rozważał jego słowa, a potem wyświetlił obrazy orbit i trajektorii. To nie była maszyna bezdusznie reagująca na rozkazy, ale świadomość, która uczyła się rozumieć swojego nowego dowódcę. Wiktoria patrzyła na to wszystko i wiedziała, że walka nadejdzie. Ale jednocześnie miała wrażenie, że to, co dzieje się między nimi, jest równie potężne jak sama broń. Łączyła ich więź, która mogła ich ocalić albo pogrążyć. Spojrzała na niego ponownie, a jej głos był tym razem miękki, pełen troski. Cokolwiek się stanie, nie pozwolę, żebyś w tym został sam. Łukasz uśmiechnął się lekko, choć jego oczy pozostawały twarde i skupione na nadciągającym niebezpieczeństwie. I dlatego wygramy, odparł spokojnie. Bo nigdy nie jesteśmy sami. W tym momencie Tytan uniósł się wyżej, jakby przygotowując do kolejnego ruchu. Z zewnątrz dobiegły odgłosy pierwszych eksplozji, a miasto skryło się pod cieniem wrogiej floty. Niebo nad stolicą pociemniało od sylwetek okrętów wojennych. Setki jednostek Imperium zajmowały pozycje, tworząc ciasny pierścień wokół miasta. Każdy statek błyszczał światłem uzbrojenia gotowego do strzału, a huk silników mieszał się z nieustannym napięciem, które czuło się nawet w powietrzu. Mieszkańcy kryli się w podziemiach, modląc się do bogów, którzy od dawna milczeli, a w centrum tego wszystkiego gigant Tytan wznosił się ponad dachy, stając naprzeciw armady jak samotna góra. Łukasz siedział w fotelu dowódcy, a jego dłonie tkwiły na kryształowych uchwytach połączonych z rdzeniem maszyny. Czuł w swoim ciele każdy ruch kolosa, jakby sam stał się jego mięśniami. Energia pulsowała w jego żyłach, przyspieszając oddech i bicie serca. Wiedział, że każde jego drgnięcie może oznaczać koniec dla dziesiątek statków. Wiktoria spoglądała na hologramy, które ukazywały rozstawienie wrogiej floty. Jej oczy biegały po liniach i symbolach, aż wreszcie odwróciła się do niego. Oni się nie cofną. Ksarot wyśle przeciw nam wszystko, co ma. Łukasz skinął głową, ale jego spojrzenie było twarde. W takim razie to my będziemy ich burzą. Na orbicie pierwsze działa otworzyły ogień. Słupy plazmy przeszyły niebo i uderzyły w tarczę Tytana, która rozbłysła jak kryształowy ocean. Energia rozeszła się po całej powierzchni giganta, a miasto zatrzęsło się od eksplozji. Mieszkańcy z przerażeniem patrzyli, jak ogień spada na ich stolicę, ale gigant wciąż trwał, nietknięty. Łukasz zacisnął palce mocniej. Teraz moja kolej. Kolos uniósł ramię, a z jego dłoni wystrzelił promień oślepiającego światła. Cała eskadra fregat zniknęła w jednej chwili, zamieniając się w rozżarzone szczątki, które spadały jak deszcz ognia. Hologramy wokół nich rozbłysły czerwienią, oznaczając zniszczone jednostki. Wiktoria odwróciła wzrok od ekranów, przyciskając dłoń do ustęp. Boże, wyszeptała. To potęga zdolna zetrzeć całe planety.
Łukasz spojrzał na nią krótko. Dlatego właśnie musimy to kontrolować. Imperium jednak nie zamierzało ustąpić. Kolejne formacje otaczały Tytana z każdej strony. W niebo poleciały setki rakiet, a przestrzeń rozświetliła się tysiącem wybuchów. Kolos poruszał się z zaskakującą gracją jak na swój rozmiar, skręcał, unikał, a gdy nie mógł, przyjmował ciosy na tarczę, która rozpraszała energię ataków. Łukasz czuł każdy impet, każde uderzenie, jakby spadało na jego własne ciało. Pot zalewał mu czoło, ale nie puszczał uchwytów. Wiktoria była przy nim, analizując trajektorię, ostrzegając przed kolejnymi manewrami przeciwnika. Ich głosy zlewały się w jedno, jej wskazówki i jego decyzje tworzyły rytm, w którym poruszał się gigant. Wreszcie Tytan uniósł obie dłonie, a z jego rdzenia wystrzeliła fala uderzeniowa, która rozbiła najbliższe krążowniki. Eksplozje rozświetliły niebo niczym narodziny nowej gwiazdy. Huk był tak potężny, że mieszkańcy, nawet ukryci głęboko pod ziemią, czuli go w kościach. Cesarz Ksarot obserwował wszystko z bezpiecznej komnaty w pałacu. Jego twarz wykrzywiała wściekłość. On niszczy moją flotę jednym ruchem. Ryknął do swoich doradców. Znajdźcie słabość. Pojmać kobietę, rozdzielić ich, złamać go. Strażnicy natychmiast ruszyli ku archiwom, gdzie Wiktoria przechowywała swoje badania. Ona, siedząc w kabinie, poczuła nagły dreszcz. Odwróciła się do Łukasza i jej spojrzenie stało się poważne. On spróbuje mnie wykorzystać. Łukasz spojrzał na nią ostro, a jego głos był zimny jak stal. Nie pozwolę na to. Zacisnął dłonie na uchwytach mocniej. Tytan ma moc, ale to ty jesteś moją siłą. Kabina wypełniła się światłem, gdy kolos przygotowywał się do kolejnego ciosu. Wojna dopiero się zaczynała, a oni wiedzieli, że nie mogą zawahać się ani na chwilę. Cesarz Ksarot siedział w komnacie obserwacyjnej, jego dłonie zaciskały się na podłokietnikach tronu, aż knykcie przybrały biały odcień. Każda eksplozja na niebie odbijała się w jego oczach jak iskra obłędu. Z każdym straconym okrętem czuł, jak wymyka mu się z rąk władza, którą budował całymi pokoleniami swojej dynastii. A wszystko przez jednego człowieka, który nie powinien mieć prawa nawet stać przed Tytanem. Pojmać kobietę, powtórzył, tym razem zimnym, kontrolowanym głosem. Złamcie ją, a on sam się podda. Strażnicy, uzbrojeni w czarne ostrza i ciężkie zbroje, wdarli się do pałacu. Ich kroki dudniły po marmurowych korytarzach, prowadzących do najwyższej wieży. Tam, w miejscu, które kiedyś należało do królewskich uczonych, przechowywano księgi, notatki i zapisy Wiktorii. Znalazła się tam, szukając dowodów, które mogłyby pomóc zrozumieć naturę Tytana. Nie spodziewała się, że stanie się celem. Drzwi roztrzaskały się pod naporem żołnierzy.
Wiktoria cofnęła się, serce podeszło jej do gardła. Strażnicy otoczyli ją w półokręgu, a jeden z nich uniósł ostrze, błyskające czerwienią w świetle lamp. Cesarz chce twojej obecności, syknął głosem, w którym pobrzmiewała nieludzka groźba. Żywej lub martwej. Wiktoria drgnęła, ale nie uciekła. Podniosła głowę, jej oczy błyszczały odwagą, choć ciało drżało. Nie dostaniecie mnie tak łatwo. Na zewnątrz gigant Tytan zatrzymał się nagle, jakby wyczuł niebezpieczeństwo. Łukasz, w kabinie dowodzenia, poczuł lodowaty uścisk na sercu. Obrazy na ekranach zmieniły się, pokazując sylwetki strażników w wieży, gdzie znajdowała się Wiktoria. Chroń serce, które daje ci siłę, rozbrzmiał głos Tytana w jego głowie. Łukasz nie czekał. Wyszedł z fotela dowódcy, choć kryształy protestowały, emitując ostrzegawcze błyski. Stanął na platformie i rozkazał, zanieś mnie tam. Teraz. Kolos zgiął kolana, a jego ogromne dłonie rozsunęły się, jakby chciał odsłonić przejście. Kabina otworzyła się, a Łukasz wyskoczył, lądując na balkonie pałacu. W rękach trzymał tylko ostrze, które zabrał ze zbrojowni podczas ucieczki, proste, ludzkie narzędzie, dalekie od obcej technologii. Ale w jego oczach płonął gniew. Wbiegł po schodach, a huk walczących oddziałów i trzask kruszących się ścian prowadziły go niczym echo wojny. Wreszcie dotarł na szczyt wieży. Strażnicy otoczyli Wiktorię, a Ksarot stał przy niej z zakrzywionym ostrzem przy jej szyi. Oddaj Tytana, człowieku, wysyczał władca. A może jeszcze oszczędzę jej życie. Łukasz zatrzymał się kilka kroków dalej, jego oddech był ciężki, a dłoń zaciśnięta na rękojeści miecza. Nie ty decydujesz, odpowiedział lodowato. Ona żyje, albo ja zabieram ci wszystko. Cisza zawisła nad wieżą. Wiktoria wstrzymała oddech, jej serce biło tak głośno, że zdawało się zagłuszać nawet odgłosy bitwy. Ksarot uśmiechnął się złowieszczo, uniósł ostrze wyżej. Zginiesz na moich oczach, syknął, zamachując się na jej gardło. W tej samej chwili Tytan poruszył się. Z jego oczu wystrzeliły dwie strugi światła, które uderzyły w mury wieży. Fundamenty zatrzęsły się, a cała komnata zaczęła się walić. Żołnierze runęli pod ciężarem kamieni, ostrze Ksarota zatrzymało się o włos od szyi Wiktorii. Łukasz rzucił się naprzód, przebijając się przez pył i gruz. Dosięgnął jej, chwytając ją w ramiona i osłonił własnym ciałem przed lawiną kamieni. Huk walącej się wieży zagłuszył ich krzyk, a gdy dym opadł, tylko sylwetka Tytana wciąż stała niewzruszona na tle płonącego miasta. Łukasz podniósł głowę, przytrzymując Wiktorię przy sobie.
Jej oczy były szeroko otwarte, a twarz pobladła, lecz żyła. Spojrzała na niego i wyszeptała: wiedziałam, że przyjdziesz. Wieża cesarska legła w ruinach, a huk walących się murów rozchodził się po całej stolicy niczym grzmot. Tytan stał niewzruszony, jego oczy jaśniały błękitem, a każdy oddech giganta przypominał pomruk burzy. Wiktoria wtulona w ramiona Łukasza próbowała uspokoić przyspieszony oddech. Czuła jego ciepło, czuła, jak drży, choć na twarzy miał wyryty gniew i determinację. Cesarz Ksarot wynurzył się z pyłu i gruzu, poszarpany, ale żywy. Jego zbroja połyskiwała czerwonym blaskiem, a w dłoniach wciąż ściskał swoje zakrzywione ostrze. Twarz miał wykrzywioną wściekłością. Myślisz, że wygrałeś, człowieku? Ryknął. To jest moje imperium. A ty zginiesz tutaj razem z tą przeklętą maszyną. Łukasz powstał, pomagając Wiktorii wstać z gruzów. Stanął naprzeciw cesarza, bez zbroi, bez tarczy, mając jedynie stalowy miecz. Wiktoria chciała go zatrzymać, złapała go za ramię, ale on uśmiechnął się do niej lekko i szepnął: zaufaj mi. Cesarz ruszył z okrzykiem, jego ostrze rozświetliło się purpurą, jakby karmiło się gniewem. Łukasz przyjął cios, sparował go i odskoczył, a iskry rozprysnęły się w powietrzu. Walczyli na tle ognia, który trawił ruiny, a każdy ruch ich broni odbijał się echem od ścian rozpadającego się pałacu. Ksarot atakował z furią, jak drapieżnik, który walczy o ostatni oddech. Łukasz odpowiadał z zimną precyzją, jego ruchy były mniej gwałtowne, ale pełne siły, jakby prowadził go rytm samego Tytana. Wiktoria patrzyła, jak zderzają się dwa światy, imperator, który wierzył w strach i tyranię, oraz człowiek, który nie miał nic poza własną odwagą. Wreszcie, gdy ostrze Ksarota uderzyło z góry, Łukasz skręcił nadgarstek i odbił cios, po czym jednym, zdecydowanym ruchem rozbroił przeciwnika. Zakrzywione ostrze wypadło z dłoni cesarza i potoczyło się po ziemi. Ksarot, pozbawiony broni, padł na kolana, sapiąc ciężko i patrząc w oczy człowieka, którego chciał zniszczyć. To niemożliwe, wyszeptał, chwytając powietrze. Jeden z was, przeciw całemu imperium. Łukasz uniósł miecz, ale nie zadał ciosu. Spojrzał na Wiktorię, a potem odwrócił się do Tytana, który czekał nieruchomo, jakby to on miał zdecydować o losie tyrana. To nie ja cię pokonałem, powiedział spokojnie. To twoje własne imperium, które nigdy nie zrozumiało, że strach nie daje władzy wiecznej. W tej chwili Tytan wydał niski pomruk, a z jego rdzenia wystrzelił snop światła, który otoczył cesarza. Ksarot krzyknął, a jego sylwetka rozpadła się w pył, rozwiany przez wiatr. Po raz pierwszy od wieków imperium zostało pozbawione swego władcy.
Bitwa jednak trwała. Flota cesarska wciąż otaczała stolicę, nie wiedząc jeszcze, że ich pan nie żyje. Łukasz wrócił do kabiny dowodzenia z Wiktorią u boku. Usiadł w fotelu, a kryształy znów zajaśniały. Zakończmy to, powiedział cicho. Tytan uniósł ręce ku niebu. Z jego rdzenia popłynęła fala energii, która rozeszła się po całej orbicie. Statki cesarskie jeden po drugim traciły napęd, uzbrojenie, ich systemy gasły jak świece na wietrze. Dowódcy, widząc bezsilność wobec mocy giganta, wydali rozkazy odwrotu. W ciągu kilku minut niebo oczyściło się z cieni floty, a cisza spowiła miasto. Wiktoria objęła Łukasza, jej dłoń spoczęła na jego policzku. Udało się, wyszeptała. Pokonałeś ich wszystkich. Łukasz spojrzał na nią zmęczonymi, ale pełnymi światła oczami. To nie była moja walka. To była nasza. Tytan uklęknął, a jego oczy powoli gasły, jakby spełnił swoje zadanie i mógł wrócić do snu. Miasto podniosło się z ruin, a mieszkańcy po raz pierwszy od wieków spojrzeli w przyszłość bez strachu przed cesarzem. Łukasz i Wiktoria wyszli z kabiny, trzymając się za ręce. Ruiny pałacu płonęły za nimi, ale w ich sercach rodziło się coś nowego. Wiktoria oparła głowę na jego ramieniu, a on objął ją, patrząc w niebo rozświetlone pierwszymi promieniami świtu. Zaczniemy od nowa, powiedział spokojnie. Ty i ja. Ona uśmiechnęła się przez łzy, wiedząc, że mimo bólu i zniszczeń świat właśnie otrzymał szansę. A oni oboje mieli siebie nawzajem.